Panie Stefanie, bardzo cieszę się, że udało nam się wreszcie spotkać. Wiemy, tak jak bardzo dużo innych osób, które, które już nas poparły, jesteście bardzo zajęci. Jest Pan niesamowitą osobowością, wielkim autorytetem, nie tylko w dziedzinie polskiego sportu, dlatego tym, tym bardziej się cieszę, że w kontekście naszego projektu Stacja Sport kropka p l, ale to może niech Pan powie, tak? Tak, żeby
Panowie, ja powiem tylko dwa słowa. Każdy człowiek sportu, a za takiego się uważam i większość dziennikarzy sportowych takich jest, powinna popierać tego typu inicjatywy, bo w moim pokoleniu to się grało na podwórkach, myśmy się tam gdzieś skrzykiwali, że kto akurat ma czas i piłkę, to grał. Dzisiaj jest troszeczkę inaczej, na szczęście można to wszystko wykorzystać i fajnie, że wy to koordynujecie, więc tego typu akcje to ja poprę zawsze, bo to tylko służy i przyjemności, i zdrowiu, i wszystkiemu innemu. I tak powinno być. Także panowie, róbcie tak cały czas.
zgrywajmy się na sport.
Tak jest.